Ale trzyma się wygodnie, bo tutaj kurwa mocno tak, że nie ma chuja. Willkommen auf
Next 60 second film?
60.
60 second film? Production? Jasne, że pełne.
Jasne, że pełne.
Zobaczymy, o co chodzi.
Hashtag na puszce JZP.
JZP to jak jakiś kurwa jak drużyna żużla.
Tak?
Browar Namysłów.
Jasne, pełne.
JZP Namysłów, coś tam Speedway Club na przykład.
Oj, nawet takie, słuchaj, ciemnowate to znaczy w porównaniu do...
No sikowate, jak każde inne, złote, ale piana fajna, bardzo fajna piana, bardzo mi się podoba piana.
Wiadomo.
Co tam wymachałeś?
Trochę DMS. Ekstraktarzu mówiłeś?
5,0 alkohol, ekstraktażu nie ma. Piwo jasne pełne, pasteryzowane, alkohol 5,0, składniki woda, słód jęczmienny, jęczmień browarny, chmiel, najlepiej spożyć przed, data na spodzie puszki, przechowywać w suchym, chłodnym miejscu, browar Namysłów, spółka z o.o.
Jęczmień.
Bolesława Chrobrego, Namysłów.
Dobra, nie o tym, bo nie ma czasu. Piwo bardzo słodkie, mało chmielu, ale czuć ciało, w sumie nie najgorsze.
Jasne, pełne, no.
Jasne, no pełne, tak.
Jasne, że pełne.
Ale jak miało trochę więcej chmielu, to byłoby super okrągłe.
A w ogóle świetna puszka.
A puszka jest fajna.
Bardzo mi się.